<clears throat> W dzisiejszym odcinku odpowiadam użytkownikowi Gadzik na komentarz, który zostawił pod moim ostatnim filmikiem. To jest ten komentarz. Dziękuję za odpowiedź, ale widzę, że w tym filmie nie otwierasz istniejącego dokumentu, ale tworzysz nowy dokument. Czy ten sposób też zadziała, gdy otworzymy najpierw inny plik? Tak, wcześniej już przygotowałem sobie plik programu Krita. Jak możemy zauważyć, jest to .kra. Otwieramy więc ten plik. <clears throat> Jak mamy już otwarty plik wcześniej przygotowany, to musimy zrobić tak jak we wcześniejszym filmiku, czyli wchodzimy w zakładkę plik, nowy i otworzymy nowy dokument. Jak widzimy, otworzył się nowy dokument i wcześniej też mieliśmy otwarty inny dokument. Także dziękuję za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie.